Tu na murze podpisane jest, że tu ja byłem, ale nie wiedziałem, że tu ja byłem. Ktoś mnie podpisał, czy, czy ja byłem, nie wiem. Nie pamiętam, ale jest. Ale jaka to ulica, nie ma tabliczki. Ani z jednej, ani z drugiej, tylko kamery są. Jak ta ulica się nazywa, bo nie ma napisane. Jak ta ulica się nazywa? Tak, tu jest tak tam.
Pułaskiego.
Jakiego?
Pułaskiego.
No bo tu nie ma nigdy tabliczki, a tu podpisane jest, że tu ja byłem. Mogę tutaj się podpisać, tak? Jeszcze? No ale podpisałem się, albo ktoś mnie podpisał. No nie wiem, i teraz co mam z tym zrobić? Zmazać czy nie?
Nie.
Nie wie pan. No to się podpiszę drugi raz. No tak tutaj właśnie jest. Podpisałem się i nie wiedziałem nawet, że się podpisałem. I to by było na tyle z tej ulicy. Ulica Pułaskiego, jak mi to pan powiedział. I to by było na tyle.